Cześć, tu Pogodny. Witajcie na kanale MarzeniaPogodne, gdzie razem spełniamy marzenia i dążymy do lepszego życia. Dzisiaj jestem w Chorwacji. Jak tutaj się dostałem, opowiem w tym filmiku i też opowiem, co tutaj robię, i też, żeby Państwo wiedzieli, że MarzeniaPogodne, bo kręcę materiał głównie o przygotowaniu do maratonu, ale maraton to nie jest wszystko. Są też inne, mniejsze, ale ważniejsze dla całości, dla rodziny też marzenia, jak pobyt, wypoczynek kilka dni w Chorwacji, w tym przerwę z ósmego dziesiątego, tak ósmego jedenastego czerwca wybraliśmy się właśnie do Chorwacji na kilka dni. Podróż samochodem przez Słowację, Węgry i łączy się to z tym zarządzaniem energią, o którym Państwu mówiłem we wcześniejszym odcinku. W sobotę miałem ostatni trening, tam zrobiłem, jeżeli dobrze pamiętam, piętnaście kilometrów, a potem był tak dobry dzień, że pobiłem rekord w krokach, chyba trzydzieści dwa tysiące kroków miałem. To był bardzo intensywny dzień w pracy i w niedzielę już czułem w nogach, że zmęczenie dnia poprzedniego, odpuściłem sobie trening, a w poniedziałek wiedziałem, w poniedziałek i wtorek, że będę miał bardzo intensywne dni w pracy, bo to jest przygotowanie do wystawy, więc też musiałem gospodarować energią. A z kolei w środę już wziąłem dzień, już miałem, zaczynałem urlop i tego dnia wyruszaliśmy gdzieś w okolicach dwunastej, jeżeli dobrze pamiętam, do Chorwacji. Po drodze jeszcze odwiedziliśmy Wyspę Sobieszewską, gdzie załatwiliśmy małą rodzinną sprawę i tak naprawdę na bramkach stanęliśmy, jeżeli dobrze pamiętam, szesnasta, siedemnasta i ruszyliśmy do Chorwacji. Podróż prawie non-stop z drzemką krótką, czterdzieści minut na jednym z mopów na, na, na Słowacji. Potem jeszcze były, była jedna krótka drzemka, chyba dwadzieścia czy trzydzieści minut na Węgrzech i w drogę. Ja praktycznie całą trasę prowadziłem, więc zrozumcie, że tak jak ważne było zarządzanie energią. No wczoraj dało sobie znać, myśmy dojechali tutaj na miejsce w, w Karlobag, tak, o Karlobagu jesteśmy. Dojechaliśmy wczoraj gdzieś w okolicach trzynastej, jeżeli dobrze pamiętam. Nie, troszeczkę wcześniej byliśmy, koło, koło dwunastej. Było jeszcze zwiedzanie tutaj okolic, no ale już o dziewiętnastej położyliśmy się wszyscy spać, zmęczeni byliśmy, ale zaliczyliśmy dzień. Dzisiaj płyniemy na wyspę Pag, która gdzieś tam jest za mną i Też intensywny dzień chodzenia, zwiedzania. Także Marzenia Pogodne to nie tylko maraton, o którym cały czas myślę, ale też rodzinne spędzanie atrakcyjnie czasu i to jest dla mnie też bardzo ważne, a chcę go spędzać, no, nie zaciskając zębów z bólu, bo rano zrobiłem trening, a potem chodzenie po tych wypiętrzeniach w upale pewnie by dało sobie znać i bym, ja bym doprowadził do tego, że z wielu atrakcji byśmy musieli odpuścić, bo po prostu nie byłbym w stanie podejść i martwiłbym się też, czy biegając nie dostanę jakiejś kontuzji, więc teraz skupiamy się na bieganiu. Właśnie młody podszedł i mi tam pokazuje, żebym już kciuki w górę, tak mam powiedzieć, komu się podoba to, co prezentuję, to proszę o kciuka w górę i o subskrypcję też prosimy. Także dam znać, jak tutaj w Chorwacji, jak Marzenia Pogodne były realizowane. Czekamy na prom, który gdzieś tam za mną powinien się pojawić i płyniemy na wyspę Pag. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Dam znać. Jesteśmy, widać, e, odwiedziliśmy jedną, a chyba najlepszą e, wytwórnię sera e, w Chorwacji, zdobywca, zdobywcy wielu nagród. E, to było jedno z marzeń, by zakupić ser kozi, owczy, krowi, więc kupiliśmy kilka e, serów i teraz ruszamy w dalszą podróż gdzieś e, na plażę. E, właśnie wybieramy, jedziemy zwiedzać dalej e, Pag, wyspę Pag i zobaczymy, co przyniesie dzień. Jesteśmy na plaży Święty Duch, Święty Duch, coś takiego na wyspie Pag. Tak wygląda plaża. Proszę zobaczyć. Dużo kamieni, trochę piasku. Nie. Młody właśnie chce wejść, ale przed chwilą wyszedł z wody. Woda jak na początek czerwca, gdzieś tam, nie wiem, dziewiętnaście dwadzieścia stopni. Tak do ochłodzenia. Dojazd do plaży jest dosyć taki specyficzny, bo trzeba zjechać z górki, wąska droga, bardzo stroma. Zastanawiamy się, jak wjedziemy do góry. Nie wiem, czy to widać. Jakie zbocza za nami. Dosyć ciekawa plaża. Na razie spokój i warto tutaj, myślę, że podczas przejazdu po wyspie Pag podjechać. Tak wygląda, piękne widoki. No, napawamy się piękną pogodą, widokami. Teraz za chwilę zwiedzamy miasto Pag, potem do, w dalszą drogę i dzisiaj cały dzień Jakieś różne atrakcje zaliczymy. Jesteśmy w Zadarze. Chciałem wam pokazać tam z tyłu taka knajpka na rynku. Znaleźliśmy przez przypadek, ale jeżeli ktoś będzie w Zadarze, nie potrzebuje lokali, w którym biega kelner, opowiada śmieszne historie, nie ma toalety, ale za to jest pyszne jedzenie, to polecamy właśnie tamten lokal. Ja nie pamiętam, jak on się nazywa. To jest na ryneczku w Zadarze przy, o, jeszcze jestem brudny, przy murach miejskich. Naprawdę myśleliśmy, że to będzie taka leciutka przekąska, że gdzieś pójdziemy na obiad, bo tak wynikało z rysunków, ze zdjęć, a okazało się no, coś przepysznego, coś z trudem ja, <laughs> ważący sto dwadzieścia, z trudem zjadł te posiłki, które pan przygotował. Naprawdę e, polecamy. Ryneczek, lokal na ryneczku, na targu, tak, w Zadarze. Naprawdę piąteczka. Oj, kolejna sprawa, bardzo fajna w Zadarze. Za mną śpiewające schody, grające schody. Naprawdę e, warto tutaj przyjść, posłuchać. Bardzo ciekawe rozwiązania architektoniczne, jak e, przyroda działa e, z architekturą. Nie wiem, czy będzie słychać. Troszeczkę słychać dźwięki. Byliśmy przy makiecie grającej, tam zapomniałem nakręcić, ale w Zadarze warto przejść w to miejsce. Bardzo, bardzo zaskakujące uczucie. Dzisiaj kolejny dzień wycieczki po Chorwacji. Jesteśmy w Splicie. Dwie i pół godziny drogi od miejsca, gdzie mamy nocleg, ale warto było przyjechać. Już chwilę chodziliśmy po mieście, za chwilę dalsze zwiedzanie tego wspaniałego miasta. Ja nie ukrywam, że najbardziej zależy mi na tym, żeby pojechać do sklepu firmowego przy stadionie, tak Hajduka Split, i zakupić sobie koszulkę tego właśnie klubu. Dodam tylko, że młody był zawsze nazywany przez babcię małym hajduczkiem, tak czysto przypadkowo, więc uważamy, że należy mu się zakup koszulki Hajduka. No, na to najbardziej liczę, taką, taką pamiątkę chcę sobie kupić z tego miasta. Idziemy zwiedzać, no, piękne, e, piękna zabudowa, dosyć gęsto, bardzo dużo ludzi, e, inne miasto całkowicie niż e, Zadar, w którym byliśmy wczoraj. Za chwilę kolejna przygoda e, z pobytu na, w Chorwacji. Właśnie dopływamy do wyspy Rab. To jest czysto spontaniczny wyjazd, tego nie planowaliśmy, jesteśmy blisko e, stosunkowo, bo mieliśmy trzydzieści minut samochodem do tej przeprawy promowej. Wjeżdżamy na wyspę Rab, no zobaczyć, gdzie książę Edward tak spędzał e, czas ze swoją miłością. Jestem ciekaw, co go zachwyciło w tej wyspie. E, no, wsiadamy, jedziemy zwiedzać i zobaczymy, cóż takiego jest urokliwego.
Za mną jedna z plaż w Lopar, tak? Lopar na, na w wyspie Rab. Tak wygląda. Jest super, bo jest piaszczysta i jest stosunkowo płytko. Nie wiem, czy to będzie widać tam za mną. Troszeczkę wieje, ale tutaj za tymi skałkami idzie się ochronić. Idealna plaża dla dzieci, tak? Jeżeli ktoś ma dzieci, to serdecznie tutaj polecam. Mój młody się świetnie tutaj bawił na tej plaży, tak? Antoś, bawiłeś się świetnie?
Tak, jest bardzo płytka.
Jest bardzo płytka. Ale to nie jest ta wyspa chyba, na którą przypływał król Edward ze swoją ówczesną kochanką. Tam gdzieś dalej są plaże Sahara i inne, które są dla nudystów, bo jak doczytaliśmy, to książę, tak?
Nie, król Edward Simpson Willis, Willis Simpson.
Król Edward Willis Simpson właśnie tutaj przebywał i cieszył się właśnie z tego, że można pochodzić sobie nago, więc te plaże są tutaj jeszcze do odkrycia. Jak ktoś chce pójść śladami króla Edwarda, to zapraszam. My zmierzamy w inne miejsce. Mamy nadzieję, że zobaczymy jeszcze jedną plażę, ale wyspa właśnie Rab słynie z tych piaszczystych plaży właśnie w tej części południowej, tak, jeżeli dobrze kojarzę. Także kto chce, niech tutaj przyjeżdża.